Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj będzie o podróżach. Podróże małe i duże będą w zakresie naszych zainteresowań, a moimi gośćmi są Joanna Suleja, nauczycielka, podróżniczka i globtroterka, a także Marek Mikulski, dziennikarz, który chodzi piechotą i przemierza Polskę wzdłuż i wszerz. Witam serdecznie.
Witamy Panią serdecznie.
Dzień dobry.
Moi drodzy, ja chyba zacznę od tego, gdzie Was jeszcze nie było. Czy są takie miejsca w Polsce, czy poza Polską, których nie zwiedziliście, a bardzo chcielibyście? Pani Joanno.
No na pewno są, tylko jeśli chodzi o listę, to byłoby takie y, trudne, żeby znieść wymienianie tego. Po prostu dla mnie y, takie trzy opcje, jak w ostatnim y, takim y, poście z, y, po powrocie z młodzieżą napisałam, y, morze, góry i las. No to teraz właśnie tam, tam mi jeszcze na pewno nie było. Jest wiele takich miejsc w jakimś tam lesie, w jakiejś puszczy, nad którymś morzem, nie mówię tylko o Bałtyku, no i na pewno w górach, też nie mówię tylko o polskich górach.
Które chciałaby Pani odwiedzić? Marku, gdzie siebie jeszcze nie było?
Mnie? No ja mógłbym wymieniać i wymieniać, ale jeśli chodzi o takie marzenie z tych najbliższych, ja cały czas myślę o tym, żeby przejść Europę Zachodnią na pieszo i na pieszo zwiedzić sobie nasz kontynent. Także no, cała, cała Europa to <laughs> mam nadzieję.
Przed Tobą. Stoi otworem przed Markiem Mikulskim,
Mam nadzieję, że po tej rozmowie znajdą się chętni, którzy zasponsorują mi <laughs> wyprawę, tak.
którzy wesprą tego Marka w tym chodzeniu. Jak i kiedy zaczęła się Wasza przygoda z podróżowaniem? Pamięta Pani, Pani Joanno, ten moment, kiedy Pani pomyślała sobie, czas się ruszyć i gdzieś pojechać?
Tak, to, to było takie równoległe z rozpoczęciem mojej pracy, bo wcześniejsze wyprawy rodzinne na pewno są pięknymi wspomnieniami, ale naj, najpiękniejsze wspomnienia mam z wypraw, z podróży, z turystyki, które zaczęłam uprawiać z młodzieżą od momentu mojej pracy.
No bo umówmy się, te rodzinne wyjazdy, one są fajne, ale niezwykle specyficzne. Jak się jedzie z mężem, żoną, dwójką małych dzieci, to tak naprawdę nie do końca jest czas na podziwianie, chodzenie, bo raczej człowiek pilnuje, musi zadbać o to, żeby te dzieci były bezpieczne, żeby było co jeść, żeby było gdzie spać. A wyprawy takie solo, czy tak jak Pani mówi, z młodzieżą, to myślę, że są takie fajniejsze, bo więcej w nich i fanu, i chyba takiej możliwości mm, zrobienia czegoś, czego się wcześniej nie robiło. No trudno to robić przy dzieciach na przykład.
Ja powiem tak, że <laughs> żeby pogodzić, to moje dzieci jak gdyby nie miały wyjścia, bo żeby wyruszyć z młodzieżą, musiałam wziąć na wyprawę dzieci.
Aha, czyli one też jechały, jako członkowie.
Tak, i ta odległo, odległość między moimi synami pozwoliła mi na to.
Pierwsze wyprawy, które pamiętam, to Kraków i mój najstarszy syn nie miał dwóch latek. A jeśli chodzi o drugiego syna, to ledwo skończył roczek i już była pierwsza wyprawa. Także to trwało tak kilkanaście lat, kiedy oni powiedzieli bye bye mamusiu, my już teraz sami.
Marku, u Ciebie kiedy to się zaczęło? Od zawsze byłeś takim chodzącym podróżnikiem?
Oj, ja miałem, ja miałem przewspaniałą paczkę kolegów na podwórku w Policach i nas zawsze fascynowało to, co nieznajome, a ponieważ wychowywaliśmy się przy Puszczy Wkrzańskiej, to to nieznajome było tuż blisko, tuż pod domem, bo wiadomo, że tam zawsze dzieciaki ciągną do tego lasu, bo nie wiadomo, co w nim jest.
Blisko.
I myśmy tą Puszczę Wkrzańską schodzili wzdłuż i wszerz. Odwiedziliśmy Jezioro Świdwie, odwiedzaliśmy pałac w takiej miejscowości za Policami, która może budzić niekoniecznie pozytywne skojarzenia, bo ona się nazywa Stolec. Także no jest tam taki przepiękny pałacyk i myśmy do niego często przychodzili, a on ma fantastyczną historię, legendę właściwie dość romantyczną o, o, o arystokracie, który poznał tam, znaczy chciał się ożenić, ale niestety, jak to w czasach romantycznych, nie udało mu się, bo spadł z konia <laughs> i niestety
Skończył tragicznie? Do ślubu nie doszło?
nie doszło do tego ślubu.
To tragiczna historia, a nie romantyczna.
Natomiast jego romantyczna, ponieważ romantyczna to miłość nieszczęśliwa.
Aha, no, no to chyba, że tak. Marku, ale to Twoje podróżowanie to jest w ogóle takie mega ciekawe, ponieważ y, z reguły y, podróżnicy wybierają jakieś środki transportu takie powiedzmy ogólnodostępne.
O, dziękuję.
No ja nie znam nikogo, kto przemierza dziesiątki, setki kilometrów na nogach. Marek Mikulski taki właśnie sposób wycieczek uskutecznia. Kiedy Ty wpadłeś na pomysł, żeby iść i iść i iść, jak ten Forrest?
No to, to jest właśnie, to jest właśnie ten czas tych y, chłopackich podróży do tej Puszczy Wkrzańskiej, bo myśmy tam, y, wtedy ja tego tak nie odczuwałem, ale myśmy przechodzili w jeden dzień po trzydzieści, po czterdzieści kilometrów. Y, I jakby no, dorośli nas pytali, czy to jest okej, czy nic wam nie jest, a myśmy byli zajarani tym i chcieliśmy jeszcze więcej, jeszcze więcej.
To dużo. Co wy tak chodzicie, dzieci?
<laughs> Co wy tak chodzicie? Właśnie, a potem na wiele lat mi to przeszło i po latach w, w Poznaniu, ponieważ miałem dużo wolnego czasu, to odnowiłem tę pasję i zacząłem chodzić wokół Poznania. Chodzenie ma bardzo piękną zaletę, po prostu jest czas i ma się go mnóstwo w trakcie tego chodzenia, żeby to przede wszystkim, to przede wszystkim pomyśleć i, i, i zobaczyć najróżniejsze rzeczy, których nawet jadąc rowerem nie jesteście w stanie zobaczyć, albo po prostu je mijacie i nawet nie wiecie, tam jest kilka kamyczków, które wystają z liści, a potem się okazuje, że to na przykład groby dawnych mieszkańców tych terenów, albo że kiedyś była tutaj wioska, o której dzisiaj już nikt nie wie, bo zostały po niej tylko fundamenty.
Pomyśleć.
A to wszystko można zobaczyć właśnie idąc. No i tak, no mnie się to przerodziło trochę w chorobę, masz rację, bo, bo, bo obejście Polski na piechotę to już jest duża podróż i nie dla każdego, natomiast wszystkim polecam.
<laughs> Bo Marek oczywiście obszedł tę Polskę na piechotę. Pani Joanno, pani jeździ, chodzi, truchta. Jak to wygląda w pani przypadku?
Ale y, ja powiem tak, jestem mile zaskoczona, Marku, bo wcale niedaleko nam było, mimo y, różnicy naszych PESEL-ów ogromnych, y, to dla mnie Puszcza Bukowa.
O, do tego jeszcze przejdziemy. <laughs>
To, co ty opo- to, co ty opowiadasz, to ja jestem zakochana w wielu miejscach, ale Puszcza Bukowa, słuchajcie, y, był taki zwyczaj, wrzesień, początek roku i moje klasy Puszcza Bukowa.
Przepiękna.
Y, I dzisiaj y, to jest nie do wiary, żeby dzieciaki czwartej klasy, bo zaczynałam w czwartej klasie geografię, przeszły więcej jak dziesięć kilometrów.
Tak.
No to byłoby wzywanie karetki pogotowia, a my tak chodziliśmy. My tak chodziliśmy. I z tego dziesięć robiło dwanaście. Nie wiadomo, kiedy Marek robiło się w ósmej klasie dwadzieścia parę. Oni sami nie wierzyli. Nie było tych nawigacji, tak? Dopiero potem do nas docierało, jakie my kilometry robiliśmy. Także dla mnie turystyka piesza bez, bez dwóch zdań. To jest coś, co ja uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam.
Dokładnie.
I no powiem, już na samym prawie początku rozmowy to bardzo było mi miło usłyszeć, bo Puszcza Wkrzańska jest tą kolejną puszczą w naszym regionie.
Ale rzeczywiście, a Puszcza Bukowa jest przepiękna, Jezioro Szmaragdowe i ukształtowanie terenu w Puszczy Bukowej tak.
Tak.
jest niezwykłe w tej szerokości geograficznej, bo ono jest, ma charakter górski, więc jeśli ktoś jeszcze nie był w Puszczy
Tak, tak.
No właśnie.
Bukowej...
Tak, oczywiście.
To zapraszamy i polecamy serdecznie, bo to dość blisko.
Ale, ale powiem Ci, młodzi, tak, uczniowie do dziś mi przysyłają, czyli, czyli to tak zostało. Najpierw były ze mną takie dreptanie, a teraz organizują wąbrawy kilkudniowe z płachtą rozwieszoną między drzewami. Paniasiu, w tym miejscu byliśmy w osiemdziesiątym trzecim roku, a teraz jesteśmy tu. Pozdrawiamy.
Tak, ale to też jest niesamowite, że dzieci, którym się pokaże, jak można podróżować, jak się zaciągnie na siłę do tego lasu i odciągnie od tych telefonów, to one łapią tego bakcyla.
Tak.
Oczywiście nie wszystkie, ale
Ale część na pewno. Moi drodzy, jeżeli już mówimy, że e, tak, ja czuję się tu niepotrzebna, moi drodzy, jak to między podróżnikami.
przerywamy ci.
Nie, bez ciebie nie damy rady.
Jeżeli, słuchajcie, mówimy o tych podróżach, to ja jestem ciekawa, jak to jest, bo dwie rzeczy są konieczne do podróży.
Przecież ty też podróżujesz.
Pieniądze i czas. O jedną i drugą rzecz bardzo trudno, zwłaszcza teraz. Jak wy to robicie, że znajdujecie?
Znaczy od razu się z tobą, od razu się z tobą nie zgodzę. Od razu się z tobą nie zgodzę.
Marku, a co jest niepotrzebne, przepraszam, do tych podróży? Ani, rozumiem, czasu nie potrzebujesz, pieniędzy też nie?
Nie. Znaczy jeśli chodzi o podróżowanie piesze, to ja, ja odradzam rzucanie się na głęboką wodę. Nie, nie, nie każdy musi od razu podróżować przez y, miesiąc, przez dwa tygodnie.
To znaczy?
Ja w ogóle y, zachęcam, mówię to przy każdym spotkaniu gdzieś, y, gdzie się da, Macie wolną sobotę, niedzielę, albo wypadło jakieś święto państwowe, jest piątek po południu, dokładnie.
Piątek po południu się wyjeżdża.
Bierzemy rowery, jedziemy. Teraz jeszcze do tego lasy państwowe umożliwiły nocowanie na jedną noc gdzieś w jakimś wybranym miejscu, gdzie jest infrastruktura.
To ja mam tam jechać do tego lasu, jeszcze w nim spać, Marku?
No dokładnie tak.
Pod drzewem?
Bierzemy, nam, bierzemy namioty.
Pani Asiu, pani tak kiedyś spała pod drzewem, tak? W jakiejś puszczy?
Oczywiście. I to jeszcze w szałasie, który zrobili moi uczniowie tam.
To ja nie mam pytań.
Pod gołym niebem też na
Czyli pieniędzy nie
Nie,
Mazurach. Tak,
potrzebujemy, namiot możemy
nie
oczywiście.
pożyczyć.
polecam natomiast, co jest bardzo ważne, nie polecam natomiast nocowania nawet w środku lata nad Bałtykiem, bo Bałtyk to jest zimne morze i nocowanie bez namiotu na plaży w amerykańskim stylu może się skończyć wieloma chorobami.
Dokładnie. Po co się budzić, słuchaj, na wschód słońca, kiedy można spać na plaży i nie iść na wschód słońca, tylko być na wschodzie słońca.
<laughs> Byłem.
No ja tu widzę, że bardzo dużo ciekawych rzeczy się dowiem. Czyli tak, z tego co mówią moi goście, to nie potrzebujemy zbyt dużo pieniędzy, potrzebujemy trochę czasu, ale to może być piątek po południu, później ta sobota i niedziela.
No. Nie, od tego można zacząć.
Od, aha, od tego zaczynamy.
Od tego można zacząć. Dopiero jak się złapie tego bakcyla podróżowania, wiesz, na dłuższy czas, jak się zrozumie, że wcale nie jest nam potrzebne tyle rzeczy, przede wszystkim nie jest nam potrzebna walizka, tylko można wziąć plecak.
Dobrze. No może tobie.
<laughs> Dobra.
<laughs> A gdzie włożyć prostownicę?
Może, mo, może nie.
Od razu zapytają panie.
To jest dobre pytanie.
A skąd ja, słuchajcie, wezmę?
Moje uczennice wożą, ja nie muszę.
To jest dobre pytanie, wiesz, Beata, ale to jest kwestia irracjonalnego myślenia, wiesz, bo jak ja
Aha, wożą, tak? No, no, no właśnie.
Tak.
się wybierałem w podróż dookoła Polski, e, znając dokładnie zasadę, że nie wkładasz do plecaka rzeczy, które ci są niepotrzebne. I tak wziąłem mnóstwo beznadziejnie niepotrzebnych rzeczy, jak harmonijka ustna, na której wydawało mi się, że skoro mam tyle czasu w ciągu czterech miesięcy, to pogram.
To pograsz.
Nie ruszyłem jej ani razu. Doniosłem ją do Polic z Ustrzyk Dolnych tylko po to, żeby odłożyć ją na półkę.
Marku, to powiedz mi, co jest potrzebne i konieczne w takiej podróży dookoła Polski? Co było niezbędne i co się przydało?
<laughs> Silna wola. <laughs> Silna wola.
A to ty masz zawsze ze sobą, Marku, to nie musisz jej pakować jakoś specjalnie.
Nie, no oczywiście, wiesz, no, jak wyjeżdżasz na, na więcej niż dwa tygodnie, no to oczywiste jest, że raczej normalnej pracy nie utrzymasz. Chyba że masz to szczęście, że pracujesz zdalnie, albo jesteś fotografem, albo dziennikarzem, co pozwala ci e, pracować zdalnie. No i jeśli wyjeżdżasz na dłużej niż dwa tygodnie, no to wiadomo, że potrzebne są ci pieniądze. Ja miałem to szczęście, że mnie się udało zaoszczędzić pieniądze. Natomiast mam mnóstwo przyjaciół, także piechurów. Zresztą jedna para właśnie kończy swoją podróż dookoła Polski. W zeszłym tygodniu byli w Szczecinie ze swoją prelekcją o tym, jak wcześniej przemierzyli Amerykę Środkową i, i, i Stany Zjednoczone właśnie na piechotę. No, no i Oni korzystają po prostu z, ze zbiórek publicznych i te zbiórki publiczne są jakimś rozwiązaniem. Znam podróżników, którzy idą przez dwa tygodnie, zatrudniają się gdzieś w jakiejś fabryce albo na przykład przy zbieraniu winogron.
I można dorobić.
Są tam dwa tygodnie, miesiąc i idą dalej. Albo jadą.
Pani Anno, skąd Pani bierze pieniądze? Pensja nauczycielska to taka średniawa.
E, no właśnie, e, tak słuchając Marka, e, to podziwiam młodych ludzi w całym tym zakresie, który ty
Ja też.
Czy tym się nie różni właśnie podróżowanie starszych i młodszych?
powiedzia-, powiedziałaś, ale ja, e, ja powiem tak, pieniądze, pieniądze są
Absolutnie nie.
Nie?
bardzo ważne, ale chyba najważniejszy po pomyśle, bo musimy znaleźć pomysł, tak?
Mhm.
To jest chęć, że ja chcę, że nie ja muszę, bo ktoś tam był, tylko ja sama chcę. U mnie ostatnio bardzo dużo pomysłów to są weekendowe, bo w, słyszę znajomych, słuchaj, ty co weekend gdzieś w wakacje. Tak było, z racji pracy na półkolonii, ale to nawet pomijając to, że półkolonia, uwielbiam wyprawy, wy, wyprawy weekendowe. W piątek po południu, no w nocy się czasami w niedzielę wraca,
Dokładnie.
No a w poniedziałek trzeba do roboty.
ale zawsze, zawsze mój, mój plan, mój plan finansowy jest tak realny do bólu, że jak nieraz mi zostaje, bo zostaje, to myślę, no Aśka, no co ty będziesz z kasą wracać?
Ja to zawsze znajdę problem, nie?
No trzeba wydać, wydać te pieniądze, nie? I wtedy jakieś takie fajne szaleństwo, które jest tak wspaniałym zakończeniem wypraw.
Dokładnie.
Oczywiście e, dużo osób e, się do mnie przyczepia w różnych e, konfiguracjach e, na te, na te wyprawy. Także mówię, finanse są bardzo ważne, ale one nie są najważniejsze. Ja uważam, że najważniejsze...
Ale opracowuje Pani, Pani Joanno, taki plan, ile Pani wyda, tak?
Oczywiście, oczywiście, że tak.
I trzyma się Pani tego?
Oczywiście, że tak. Jeżeli piesze, no to wiadomo, bo no uwielbiam kilometry robić w nogach. To, to jest moja, jak, jak nie mogę biegać, to, to chodzić, nie?
No a chodzenie najtańsze.
To nie jest tam dziesięć, dwadzieścia, największą radość trzydzieści, czterdzieści kilometrów, to jest, to jest dla mnie największa radość.
A jak się potem człowiek wysypia po, po takim
E, tak,
No dobrze, tylko teraz
kilometrażu, to jest piękne, super
dokładnie, no,
pytanie.
drugi dzień.
Gdzie Marek ten człowiek śpi?
no, e, tak, no, no.
Idzie te czterdzieści kilometrów, już się widzę. Jestem
Mhm.
I się śpi niesamowicie.
nieprzytomna ze zmęczenia, dochodzę nie wiadomo gdzie.
Tak.
I co wtedy?
A, wiesz Beata, no, ja jestem tutaj ekstremalnym przypadkiem, bo mnie nie zależy, gdzie ja dotrę, bo i tak się położę pod namiotem albo y, mogę spać w śpiworze po prostu.
A jak pada, Marku?
E, no, no namiot akurat cię ratuje przed tym.
Burza.
<laughs> Nie wiem, co słyszałaś o namiotach, ale one ratują przed, de- przed deszczem.
Niewiele.
Natomiast y, dzisiaj mamy mnóstwo, naprawdę mnóstwo niesamowitych aplikacji, które y, pozwolą ci znaleźć nocleg w dosłownie każdym miejscu y, na świecie i załatwisz sobie taki nocleg, że wyśpisz się przecudownie i następny...
Dopasowany do finansów moich.
Tak, dokładnie. Jeszcze tylko wrócę do poprzedniego tematu, bo ja pani Asi zazdroszczę świetnego harmonogramu finansowego, bo ja tego nie mam totalnie.
No właśnie. Jak ty to planujesz? Jak całą Polskę chciałeś przejść, to ja nie wiem, jak ten harmonogram w Excelu sobie tak rozpisałeś?
Ja miałem świetnie, ja miałem świetnie rozpisany plan. Ja miałem wręcz nawet y, zaznaczone na mapie, gdzie będę nocował, oczywiście pod namiotem. Natomiast już pierwszego dnia ten plan się całkowicie rozpadł, bo ani nie doszedłem do tego miejsca, do którego chciałem dojść, ani nie nocowałem w tym miejscu, w którym chciałem e, nocować. Po części przez to właśnie, że nabrałem do plecaka mnóstwa rzeczy, które nie są <laughs> potrzebne nikomu i do niczego.
I ciężko było.
Tak, i było bardzo ciężko. E, I
Czyli trzeba jednak ten bagaż zredukować do minimum, zwłaszcza jak się idzie na piechotę.
jak się jedzie na piechotę, ale jeśli na przykład jedziecie rowerem, to już tego bagażu można wziąć troszeczkę więcej.
No.
Jeśli nie podróżujecie pieszo przez góry, to możecie zamiast plecaka wziąć wózek. Taki normalnie wózek dla, dla dziecka, tylko że teraz robią takie świetne wózki dla ludzi, którzy biegają z
Który cię ciągnie ze sobą? Aha.
Tak, to jest niesamowite.
dziećmi. I te wózki mają super dopasowane opony do trudnych
Aha, faktycznie, widziałam coś takiego.
Tak, tak.
terenów.
Warunków.
Do różnego podłoża.
I z tym wózkiem y, można tam napakować do sześćdziesięciu kilo.
No.
Możesz iść ile chcesz, tam możesz zmieścić cały dom.
Tak. No.
Słuchajcie, czy waszym zdaniem różni się podróżowanie ludzi dojrzałych i ludzi bardzo młodych? Albo powiedzmy sobie średnio młodych, trzydziestolatków na przykład. I ja, pani Joasia.
To ja może zacznę. Uważam, że się, że się, róż, że się różni, ale yy, nie, nie, powinni, nie powinno to być barierą. Tylko powinniśmy dostosować do tego, co jesteśmy w stanie zrobić. Bo y, zauważam, że ten y, wiek podróżowania się podwyższa, niezależnie od tego, że w krajach Europy Zachodniej on był zawsze wysoki, ale ja zauważam to wspaniale w Polsce, podróże seniorów. Mamy tak do wyboru, słuchajcie, środków transportu w tej chwili, tak jak ty mówisz, aplikacja. Mnie dzieci nauczy, mamo, włączasz podróżnika, on ci układa, tak? Czym jedziesz i gdzie. I ja teraz to sama robię, ale też sama wybieram. Jak nie pieszę, to y, transport P K P, czy y, lubię wsiadać w samochód. I powiem ci, ostatnia wyprawa, jakbym powiedziała wcześniej, że mamy pięć przesiadek z młodzieżą, to nie wiem, czy by pojechali.
To by nikt nie pojechał. <laughs>
Ale ja im dopiero to powiedziałam na dworcu. Oni mówią, jak pięć przesiadek? Dzieci, będzie cudnie. No i tak było.
Ale to też jest niesamowite, że jakby jak ja byłem dzieciakiem i wiedziałem, że jest przesiadka, to dla mnie to było super, bo to znaczyło, że poznam nowe miejsce.
Coś się dzieje.
Ale oczywiście, słuchaj, czytanie tych, na tych pięciu przesiadkach, oni w ogóle zapomnieli o zmęczeniu jakimkolwiek, bo y, nazwy, Pani Asiu, stacja Kwiatki na przykład, nie?
A dzisiaj dzieci podchodzą do tego...
I to była radocha, te pięć przesiadek, myśmy wy, wysiedli, zero zmęczenia, a tyle takich, wiesz, wspaniałych, wspaniałych myśli.
A powiedzcie mi, moi drodzy, czy macie w
Sa-
Jak ty nam ciągle przerywasz tę rozmowę.
pamięci, no właśnie, no muszę, taka moja rola niestety, e, czy macie w pamięci taką podróż, którą zapamiętaliście, bo była tak wyjątkowo miła, albo była tak wyjątkowo nieudana? Marku, masz coś takiego?
<laughs> Rzeczywiście, że mam. Mógł kopać i kopać.
Wiesz, jeśli chodzi o moje pierwsze podróże, to szedłem przez, robiłem szlak sudecki i tam jest takie miejsce, w którym trzeba pokonać, <laughs> pokonać jedną z mniejszych gór.
Przeskoczyć.
Natomiast ja schodziłem ze Śnieżnika w dzień, w którym od samego rana lało. Po prostu cały czas lało. Ja z niego zszedłem, doszedłem do miejsca, gdzie tam pan pozwolił mi zanocować. Wysuszyłem sobie rzeczy, ale następnego dnia, żeby pokonać tę niedużą górkę, znowu trzeba było, znaczy znowu lało i, i trzeba było się przez nią przedrzeć, a ja za nic nie chciałem zmoczyć butów, które wysuszyłem u tego pana na takiej farelce.
To ty miałeś, przepraszam, jedną parę butów? Do tego, aha.
Tak, ja nigdy nie biorę więcej niż jedną parę butów. Na szczęście miałem klapki. I teraz dzieci proszę o to, żeby...
Tego nie słuchać i nie powtarzać, broń Boże, i nie próbować.
E, tak, nigdy, w ogóle, w ogóle niech nikt nie powtarza tego w górach.
Tak.
E, a e, dobrze jest mieć ze sobą e, taką szarą taśmę klejącą, duct tape.
Hmm.
Więc ja wpadłem na to, że skoro jest to mała, niska górka, to ja nie potrzebuję do tego sportowego obuwia, więc po prostu skleję sobie te klapki na duct tape'a do, <laughs> do stopy i jakoś, jakoś przetrwam to całe wydarzenie.
Amerykańską. <laughs> Jakoś zejdę.
No ale okazało się, że ta górka wcale nie była taka niska, jak mi się wydawało. Była bardzo stroma, tam wszędzie lała się woda, było bardzo ślisko. No i to nie, nie było najweselsze doświadczenie.
A ty nie jesteś przypadkiem, Marku, na tych fotkach, jak nie chodzić po górach, takie czasem widzę w internecie, panie w szpileczkach i Marek globetrotter w klapkach.
Tak, tak, to było... To, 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 było, to, to była ewidentnie ta przypadłość i było jeszcze śmiesznie, bo, bo finalizowałem tę podróż w dość dużym e, miasteczku, gdzie byłem ewidentnie furorą, bo wszyscy chcieli robić sobie zdjęcia z tymi moimi klapkami.
A bo tyś w tych klapkach szedł dalej, tak?
No ja zszedłem do, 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 do tego miasta, tak, bo nie chciałem zmoczyć tych butów, wiesz.
Aż do tego miasta. No to odważny ty jesteś. Pani Asiu, pani podróż.
Ja myślę, że podróż życia to jeszcze przede mną, powiem Wam, ale tak, yy, tak.
Tak, ale coś takiego, co pani wspomina, dobrze lub źle.
Yy, no to tutaj muszę się odnieść, bo u mnie to podróże są nierozerwalne z moją pracą i tego nie, nie da się, nie da się oddzielić, bo to każda kolejna wycieczka to była inspiracja do wyprawy solo, czy ze znajomymi i odwrotnie wręcz. Więc na pewno z młodzieżą góry. Yy, kiedy ich zachwyt, słuchajcie, yy, pierwszy raz jak wywoziłam i ktoś mi mówił, że pierwszy raz idzie na Kasprowy, na Tarnicę, na Śnieżkę, to nic mi więcej dla szczęścia nie było w tym momencie potrzebne. Ja sobie różne, różne plany robiłam, no i w tej chwili uważam tak, że taką moją podróżą życia indywidualną była wyprawa na Islandię. Wyprawa na Islandię, która rodziła się na bazie wędrówek po górach, ponieważ ta wyprawa na Islandię odbyła się, no powiedziałabym, z mistrzem olimpijskim, z Leszkiem Cichym. I on mi tam Islandię pokazał tak, jak nazwał nam, uczestnikom, Islandia na dzień dobry. To, co chciałam, zobaczyłam i wiem, że tam wrócę, ale to nie będzie jakaś tam druga podróż życia, bo, bo w planach, w planach mam, że tak powiem, tą, o której myślę, że to będzie podróż życia.
Powiedzcie mi jeszcze, moi drodzy, dla tych, którzy chcą rozpocząć podróże, bo jeszcze na przykład tego nie robili, no musimy powoli kończyć.
To już kończymy? To czekaj, ja mam jeszcze...
Jakie macie rady? Ale, a ty jeszcze jakąś ciekawą historię chcesz, Marku?
Oczywiście.
No dobra, to jeszcze Marek z ciekawą historią.
Chcesz, chcesz o, o wilkach czy o potworach?
O potworach. Ja lubię. Tak, żeby się bać.
No więc ostat-, ostatniej, ostatniego dnia, właściwie ostatniej nocy podróży dookoła Polski stało się tak niefortunnie, że źle odmierzyłem odległość i idąc z partnerką byliśmy zmuszeni, żeby nocować
Bo on jeszcze narzeczoną ciąga ze sobą. O, to jest istotna informacja.
Byliśmy zmuszeni nocować w środku lasu, na Pogórzu Przemyskim. I rozłożyliśmy namiot już po ciemku w nocy na, na takim dość sporym pagórku w środku lasu. Już się ułożyliśmy do snu w śpiworach, ale mnie nie dawało spokoju, bo chciałem się na pewno przekonać, że na Pogórzu Przemyskim, blisko Bieszczad, na pewno nie ma ani niedźwiedzi, ani wilków. Więc y, otworzyłem sobie internet, znalazłem szybko informację, że Pogórze Przemyskie to jest jedno z najbardziej zaniedźwiedzionych <laughs> miejsc w Polsce,
<laughs> Mekka niedźwiedzi za to.
gdzie występują też oczywiście stadnie wilki. No i to już, to już przeszkodziło mi w spaniu dalej, natomiast jak się śpi w namiocie w lesie, a my to robimy dość często, to tam są różne odgłosy. My wiemy, jak szczekają sarny, bo sarny szczekają i to brzmi dość przerażająco w nocy, ale te, te dźwięki znaliśmy, natomiast ja po przeczytaniu tej informacji mm, usłyszałem takie coś, przy namiocie takie... I to już nie było fajne, bo jak się wie, że to jest jedno z najbardziej zaniedźwiedzionych miejsc w Polsce, to się myśli, mhm, no to już czas.
Co teraz? Co teraz?
No i to się przybliżało, oddalało. Mówiłem do mojej partnerki, że coś jest nie tak. Ona, a tam weź, śpi, śpi, nie przejmuj się. Ja nie przespałem tej nocy w ogóle, a to była ostatnia noc, więc ja byłem mega zmęczony i jak z rana wyczołgaliśmy się z tego namiotu, oczywiście na pełnej czujce, co się tam dzieje, no ale tego czegoś nie było. Zaczęliśmy zwijać ten namiot i za moimi plecami usłyszałem takie i byłem przekonany, że to już jest koniec. Odwracam się, a tam dwie gałęzie o siebie tak trą.
Aha, no to super przygoda faktycznie. W każdym razie oglądaj, Marku, Discovery, bo ja oglądałam ostatnio taki program, było pokazane, co zrobić, jak się pojawia niedźwiedź.
I co tam zobaczyłeś?
A tego ci nie powiem, bo to ty jesteś globetrotterem.
A ja wiem, co trzeba robić. Trzeba wstać na tylne łapy i machać mocno rękami.
No właśnie, to po coś się bał? Moi drodzy, na koniec, jaka jest wasza rada dla tych, którzy chcieliby rozpocząć podróżowanie? Indywidualne, grupowe, jakiekolwiek.
Ja powiem tak, ja sobie dzisiaj wymyśliłam, że trafiłaś z tym pytaniem. Ja na to pytanie nie odpowiem, tylko pokażę. Dzisiaj mamy Światowy Dzień Turystyki.
I yy, wymyśliłam prezent dla ciebie. I ten prezent jest na moich plecach.
Ja nie widzę.
Ale widzowie widzą.
Co, co tam jest? Co tam jest? Ja sobie doczytam za chwilę.
Marek może przeczyta, co tam, co,
Marek może przeczyta.
Spróbujmy.
Marku,
co tam u mnie pisze.
O rany. Na pewno są podróżnicy. Ale co my tutaj mamy?
coś tutaj o podróży. Podróży to podróż.
Podróż życie. Podróż to życie.
Podróż to życie.
Ha!
A, podróż to życie, a życie to podróż. No w sumie tak.
Proste, piękne. Podoba mi się.
Proste i piękne. Możemy w tej podróży zahaczyć o mnóstwo fajnych i ciekawych miejsc.
Możemy pewnie i te miejsca są nawet blisko nas. Ja proponuję, żeby tak, każdy kto chce, niech zacznie od swoich najbliższych em, terenów.
Na wyciągnięcie ręki.
Na przykład, jeśli chodzi o Stargard, można zacząć od jezior, jakie otaczają to miasto i tymi jeziorami iść w głąb województwa. Tak jak ja na przykład idąc do Czaplinka w, w to lato zwiedzałem jeziora.
Tylko tak. Tylko tak jak mówisz.
Moi drodzy, ja mam wrażenie po tej rozmowie, że ci, którzy podróżują, to nie żyją dwa razy, bo mam wrażenie naprawdę, że taki Mikulski to ma kilkanaście żyć.
Dok- dokładnie.
Joanna Suleja też przeżyła już ze cztery. I tak y, również bym chciała. Y, Wam również tego życzę.
To zapraszamy Cię.
Y, a ja podejmę, Marku, to wyzwanie. Bardzo Państwu dziękuję. Dziękujemy również restauracji Ziemniakowe Lowe za takie piękne przyjęcie. Joanna Suleja, Marek Mikulski byli moimi gośćmi. Dziękuję.
Dziękujemy.